Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj porozmawiamy o tym wskaźniku jak wskaźnik R S I. Dlaczego jest używany, jak, jak on działa, tak? I w ogóle porozmawiamy o tym, jak szukać pary walutowej i wchodzenie w transakcje za pomocą tego wskaźnika, tak? Także proszę o subskrypcję i zaczynamy. I przed rozpoczęciem proszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group. Jest to grupa darmowa w Telegramie. Prowadzimy tam dwie sesje darmowe dzienne. Daję jeden sygnał za sesję, także można mieć dwa sygnały darmowe dzienne. Handlujemy z poniedziałku po piątek, także link na grupę będzie w opisie temu filmiku. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Może wybierać dowolną parę walutową, wybierać ramę czasową, dalej bot wydaje, prowadzi analizę i wydaje wnioski. Tak? Mamy tutaj na przykład wejście w górę, też może wchodzić w pozycję w górę. Jeżeli chcesz otrzymać tego bota, link na robota będzie w opisie temu filmiku, tam będzie krótka instrukcja, możesz to wszystko zrobić i otrzymać tego bota. Dobra, to poszukamy par walutowych, tak, pokaż, zwróćcie uwagę, że prowadzimy e, analizę techniczną na TradingView, tak, tutaj mam e, Relative Strength Index, jest to wskaźnik R S I, który, na którym możemy korzystać, tak. Zawsze korzystam z tego wskaźnika, jest bardzo dobry i teraz powiem, dlaczego e, jest używany, tak. Ale najpierw otworzymy transakcję, jest tutaj dobre miejsce na wchodzenie w transakcję, także możemy e, otworzyć transakcję tutaj. Także na Pocket Option e, postawię pięć minut, żeby porozmawiać, e, tak, i sprawdzamy, jaki jest procent wypłaty. Zawsze musimy sprawdzić, jaki jest procent wypłaty naprawdę, bo jeżeli jest mały procent wypłaty, to lepiej nie handlować. I pięć minut niżej e, i zwróćcie uwagę. Zawsze, kiedy handlujemy, tak, i używamy wskaźnika R S I, musicie pamiętać, że są dwie strefy bardzo ważnych na wskaźniku R S I. To jest strefa wykupienie i strefa wyprzedanie. Strefa wykupienia znajduje się wyżej siedemdziesiąt. Jest to ta, ta strefa, która pokazuje, że aktyw już nie jest tak, nie, nie ma zainteresowania kupować ten aktyw, tak? I co powoduje, że cena aktywa już nie będzie rosnąć, tak? Bo naprawdę, jeżeli nie ma zainteresowania kupować, to po prostu będzie cena iść w dół, tak? Ale jeżeli jest zainteresowanie kupować, to cena będzie iść w górę, tak? Także mamy zainteresowanie kupować na poziomie wyprzedania, tak? Który znajduje się niżej trzydzieści, tak? Jeżeli cena znajduje się niżej trzydzieści, pokazuje, to naprawdę w tym miejscu jest zainteresowanie kupować i wtedy to powoduje, że cena będzie iść wyżej, tak? I zwróćcie uwagę, co mamy teraz na wykresie. Mamy trend wzrostowy, tak? Cena idzie do góry, wszystko w porządku, ale musimy sprawdzić, co pokazuje wskaźnik R S I. Na wskaźniku R S I można zobaczyć, że naprawdę cena znajduje się obok tej strefy wykupienia, tak? Wyżej siedemdziesiąt. Ale zwróćcie uwagę, wcześniej, kiedy cena była na poziomie na przykład wyprzedania, tak, dalej był wzrost, tak, zwróćcie uwagę, tutaj mamy wyprzedanie i dalej był wzrost, tak. Można było wchodzić tutaj w transakcję i był wzrost od tego poziomu. Jeżeli cena była wykupiona, znajdowała się wyżej siedemdziesiąt, gdzieś na ten poziom na przykład, cena dalej był spadek, tak. Jeżeli wchodzić na tej pozycji na, w dół, tak, to już mamy spadek.
I to pokazuje na wskaźniku R S I to miejsce, gdzie można wchodzić w transakcję. I teraz sprawdzamy na pięciominutowym wykresie. Mamy poziom wykupienia, tak, wyżej siedemdziesiąt, cena znajduje się na poziomie wykupienia. Dalej, musimy znaleźć, że mamy poziom czy nie. Musimy sprawdzić, że naprawdę i na trzydziestominutowym wykresie, i na pięciominutowym wykresie mamy to, że cena jest wykupiona i tutaj mamy już poziom tego, poziom oporu, tak, który będzie wpływać na cenę, żeby cena nie szła wyżej, tak, dlatego, dlatego jest cena wykupiona, tak, bo już mamy poziom oporu, a na poziom oporu nie ma dużego zainteresowania kupować i cena znajduje się na tym poziomie, na poziomie oporu, co od z tego poziomu będzie odwrócenie, tak, czekamy odwrócenie, bo już cena jest wykupiona. Nie będę mówił też dużo terminów teoretycznych, tak, bo naprawdę musicie pamiętać o tym, że wskaźnik R S I nie daje sto procent gwarancji, tak, że naprawdę gdzieś będzie ten, że cena pójdzie tym sto procent w tym kierunku. Ale w ogóle musicie pamiętać, że naprawdę jeżeli cena znajduje się w jakimś z tych poziomów lub to na, w tej strefie wykupienia lub tym w strefie wyprzedania, tak, to to miejsce jest bardzo takim silnym dlatego, że cena naprawdę zmieni swój kierunek, tak. Bo kiedy jest cena wykupiona, to po prostu nie ma zainteresowania kupować, tak, bo ktoś chce, chce kupić e, taniej i sprzedać drożej, tak. A na poziom wykupienia cena jest już wykupiona i co pokazuje, że cena naprawdę nie będzie handlować się na tym poziomie, tak. I w tym miejscu dobrze wchodzić na odwrócenie, bo wszyscy będą czekać, że cena pójdzie w dół, tak, od, od tego poziomu e, wykupienia i, i jeżeli znajduje się na poziomie oporu na przykład, tak. I w tym miejscu dobrze wchodzić w e, transakcję. Tak, zwróćcie uwagę, teraz już mamy trochę korekcję wyżej, tak, ale już mam e, od, od, otwartą transakcję na pięć minut, tak, dlatego, żeby cena poszła w korekcję wyżej na przykład, jeżeli mnie, bo zawsze musicie pamiętać, że strefy, te, te strefy oporu i strefy wsparcia na przykład, tak, tak samo strefy wykupienia, wyprzedania, jest strefy, one nie są jakieś linie, także na przykład jeżeli prze-, przekręca cena poziom siedemdziesiąt i o, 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 od razu odwraca się. Na, na, tak nie działa, może iść wyżej, wy-, może iść wyżej do, e, na przykład do osiemdziesiąt pięć lub wyżej, tak, ale wtedy będzie odwrócenie. I zwróćcie uwagę, już mamy świecie czerwone, tak, i cena idzie już, e, odwróciła się, tak, w tym, na tym punkcie, gdzie musi odwracać się i dalej będzie iść na spadek, tak, można zobaczyć, że mamy już świecie czerwone i naprawdę w tym miejscu, jakie było, e, już cena była tak, jak było wykupiona, znajdowała się wyżej siedemdziesiąt, co pokazuje, że naprawdę jest, e, ten poziom i wskaźnik R S I pokazywał naprawdę dobre pozycje i wchodziłem w tej pozycji i już czekamy na zamknięcie, czy będzie plus, czy nie. Naprawdę musicie sprawdzać to na praktyce, tak? Ta teoria działa, ale na praktyce jest inna, tak? Bo dlatego lepiej pohandlować, tak, na koncie demo na przykład, tak? Jeżeli nie macie dużego depozytu, lepiej pohandlować na koncie demo, sprawdzić, że już macie, e, będziecie mieć doświadczenie i Te punkty na otwarcie transakcji, tak, gdzie będzie wykupiona cena lub wyprzedana i wtedy e, będą dobre wnioski, tak. I zwróćcie uwagę, cena zamyka się w plusie, wszystko w porządku, jak i mówiłem, naprawdę cena jest wykupiona, znajduje się na poziomie wyżej siedemdziesiąt, dalej zwróćcie uwagę, na wskaźniku pojawi się czerwony, że naprawdę cena wchodzi w korekcję, tak, i idzie na spadek, bo naprawdę po tym zawsze cena idzie cyklicznie, tak, nie może być po prostu wzrost lub e, po prostu spadek. Zawsze idzie wzrost, potem jakaś korekcja, potem na przykład może być lub odwrócenie trendu, lub e, trend może kontynuować wzrost, ale zawsze ma, ma taki e, trend i to kierunek ceny ma takie korekcje, tak? I jeżeli mamy poziom e, lub wykupienie lub wyprzedanie, zawsze występuje na tych poziomach ta zmiana, zmiana tego, tej, tej tendencji lub wchodzenie w jakąś korekcję, tak? I zwróć uwagę, na jednogodzinnym wykresie można zobaczyć, dlaczego w tym miejscu cena już ma taki opór, tak? Bo mamy poziom oporu, już cena dochodzi do tego poziomu oporu, wcześniej była odwrócona i dlatego jest cena wykupiona, tak? I ten, ta, ta, ten poziom jest dobry na otwarcie transakcji, tak? Bo jest blisko obok dużego poziomu, który był sprawdzony wcześniej i można wchodzić na odwrócenie. Także zawsze musicie o tym pamiętać, szukać te poziomy. Poziom wyżej siedemdziesiąt to jest poziom wykupienia, tak? Poziom wyżej, e, tak, poziom jaki znajduje się niżej trzydzieści to jest poziom wyprzedania, tak? W jednym poziomie od poziomu wyprzedania można wchodzić do, w górę, tak? A od poziomu wykupienia na odwrócenie na spadek, tak? I jeszcze bardziej w taki ważny moment, tak, musicie sprawdzać i e, zobaczyć, jaka jest linia, tak, e, tego trendu. Jeżeli na wskaźniku R S I, tak, e, cena idzie prosto, mamy linię, jaka idzie prosto w górę lub prosto w dół, to jeszcze idzie trend. Ale jeżeli na tych poziomach lub wykupienie lub sprzedanie cena skręca już, tak, zwróćcie uwagę na przykład tu, tu cena na wskaźniku R S I, cena trochę skręca, co pokazuje, że naprawdę idzie, będzie odwrócenie, tak, będzie iść cena w dół, tak, i od tego poziomu zwróćcie uwagę na wskaźniku R S I można zobaczyć, że naprawdę skręca na spadek, co pokazuje, że cena już jest wykupiona i będzie iść, wchodzi w korekcję lub odwraca się, tak. Dobrze, to poszukamy innej pary walutowej i otworzymy transakcję na innej pary walutowej. Tak zawsze musicie sprawdzać e, różne ramy czasowe i szukać te pozycji, że gdzie może być cena lub wykupiona, lub wyprzedana, ale jest bardzo ważne, żeby sprawdzać po, po wskaźniku R S I, tak, żeby zobaczyć, że wskaźnik R S I na przykład pokazuje wykupienie lub, lub pokazuje wyprzedanie, tak, i wtedy wchodzić. Dobrze, zwróćcie uwagę, tutaj mamy ciekawą sytuację, otworzymy transakcję, ale otworzymy transakcję nie na spadek, tak, a wyżej, tak, postawimy trzy minuty i pięćset dolarów postawię, tak, wyżej trzy minuty. Dlaczego wyżej? Tutaj jest bardzo ważny moment, o czym mówiłem wcześniej. Zwróćcie uwagę, jaka jest linia wskaźnika R S I. Cena idzie prosto w górę, tak, mamy trend, idzie duży trend wzrostowy. I zobaczcie, po świeciom zielonym można zobaczyć, że naprawdę trend jest silny.
I cena teraz aktualnie nie znajduje się na jednym poziomie. Zwróćcie uwagę, gdzie znajduje się poziom oporu. Poziom oporu znajduje się wyżej linii, tak? Cena jeszcze nie wchodzi w ten poziom. Jeśli cena nie wchodzi w poziom, to jeszcze nie, może nie być odwrócenie, tak? Bo zawsze odwrócenie może, musi być na poziomie. Zwróćcie uwagę, gdzieś na to miejscu będzie odwrócenie, ale póki cena nie osiągnie tego poziomu, nie wchodzimy na odwrócenie, tak? Po prostu, bo jeszcze mamy trend, jeszcze kontynuuje wzrost, tak? Zwróćcie uwagę, że wskaźnik R S I nie skręca, tak? On idzie prosto w górę i trend na wykresie idzie też prosto w górę. Tak, on już nie ma takiej siły, bo naprawdę dochodzi do, do tego poziomu, ale można zobaczyć, że naprawdę ten, ten, ten miejsce odwrócenia na pięciominutowym wykresie można zobaczyć, że naprawdę cena jeszcze nie dochodzi do tego poziomu i prosto idzie w górę i w, dlatego nie wchodzimy przeciwko trendu. Wtedy musimy handlować zgodnie z trendem, tak? I wchodzić tylko kiedy cena będzie już wykupiona, wtedy w tym, tym miejscu wchodzić na odwrócenie. Jeżeli idzie trend, nie handlować przeciwko trendu. Ja już naprawdę na praktyce mam takie doświadczenie, że dużo pieniędzy straciłem, kiedy wchodziłem w, w tych miejscach, gdzie jeszcze cena nie doszła do poziomu, tak, oporu lub do poziomu wsparcia. Otworzyłem transakcję i naprawdę po prostu był trend kontynuował wzrost i małem stratę, tak. Także czekamy tego momentu, kiedy cena dochodzi do tego poziomu. Tak, mamy wskaźnik R S I, który może pokazać wykupienie lub wyprzedanie, ale musimy poczekać, żeby cena osiągła tego, tej, tego, tej strefy lub tego oporu strefy, tak, tak jak, jak teraz, lub e, strefy wsparcia. Tak. Jest to bardzo ważne, bo naprawdę może być taka mała korekcja, ale w ogóle jeszcze trend kontynuuje wzrost. I zwróćcie uwagę, tak, była mała ta korekcja, tak, i mamy świeci czerwone, ale w ogóle po trochu świeci zielone pokazują, że cena kontynuuje wzrost, tak? I tylko w tym miejscu, kiedy cena będzie na poziomie oporu, w tym miejscu można wchodzić na odwrócenie, tak? A póki cena nie osiągła tego poziomu, tak? Jeżeli cena kontynuuje wzrost i wskaźnik R S I ma kierunek prosto lub w górę lub w dół, nie wchodzimy na odwrócenie. Tylko wchodzimy wtedy, kiedy już wskaźnik R S I już znajduje się na jakimś poziomie i już skręca i idzie w innym kierunku, tak? Jeżeli jest kierunek prosto wyżej lub prosto na w dół, lepiej nie wchodzić. I zwróćcie uwagę, naprawdę tak, cena kontynuuje wzrost, tak? Naprawdę jest, jest na, znajduje się na wskaźniku R S I, znajduje się na poziomie wykupienia, ale jeszcze idzie w górę, tak? Zwróćcie uwagę, jeszcze kontynuuje wzrost do tego poziomu, tak? I jak i mówiłem, że odwrócenie będzie tylko w tym miejscu, kiedy cena już będzie na tym poziomie, na poziomie wykupienia, tak, który znajduje się tutaj. Czekamy tego momentu i tylko w tym miejscu można wchodzić na odwrócenie. Jeśli cena nie osiągnie tego poziomu, jest to bardzo ryzykowne wchodzić do takiej transakcji. Musimy czekać, kiedy cena naprawdę osiągnie poziom oporu na wskaźniku, tak, i oj, na wykresie, tak, i na wskaźniku będzie naprawdę już wykupienie. Także na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo. Poproszę o subskrypcję kanału, zostawienie komentarzy i na razie.